pięć godzin później i trzy minuty. O, i siemano, dziś taki krótki odcineczek. Wypalam napisy Ursusy do trzysta sześćdziesiąt, C trzysta sześćdziesiąt i zwykłego Ursusa na grilla. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Jo, taki Ursusik C trzysta sześćdziesiąt. Zaraz palimy to. Jedziemy. Pomału, gdzieś się tak śpieszy. Pomału. <laughs> Elegancko. Drugi raz. Ale dzwoni ten Ursus, ale dzwoni. I napis elegancki gotowy. Tylko szlifowany, nie jest polerowany na lustro, tylko szlif. I o, cyk, cyk, cyk. A teraz taki Ursus na grilla z otworkami. Ten Ursusik wycięty i ten będzie poler lustro. I oba Ursusy już piękne i wspaniałe. I Ursusik wstępnie przedbłyszczony przed y, polerowaniem. I poleruje. Mam wspaniałą wiadomość. Pada deszcz u nas. <laughs> Może trochę się zboże polepszy.
pięć godzin później i trzy minuty. O, i Ursus wyszlifowany, wypolerowany. Świeci się jak... Wiecie co. O, i tak oto robota, aż wąsy se ukurzyłem. <laughs> I powiem wam taką ciekawostkę. Możesz mieć najbardziej rozpierdzielony traktor na wsi. Taki złom może być, w krzokach może stać. Montujesz taki napis i człowieku, jest klasa po prostu. I wszyscy na wsi po prostu są posrani, jak zobaczą taki napis. Hmm. I taka to różnica, o. Taka o, taka o. I tu jeszcze sarenki muszę ogarnąć. Także chyba nieźle wyszło, co? Myślę, że tak. Mordeczki, zapraszam do subskrybowania kanału, dawać łapki w górę, klikać dzwoneczka. Zapraszam na następne filmy. Pozdro.